No dobra, to zacznę może od tego, że wycofam się z rzeczy, którą jakiś czas temu mówiłam na temat tego, że kończy się era seriali superbohaterskich, ponieważ ona nie tyle się kończy, ile po prostu wchodzi w nową fazę. Fazę, w której ci mainstreamowi superherosi są zastępowani bardziej pojechanymi postaciami, a także seriale pokroju Daredevila nie muszą już na siłę sprzedawać etosu superbohaterskiego tak zwanym normalsom, czyli ludziom niezainteresowanym za bardzo serialami, które są adaptacjami komiksów. To jest ten moment, kiedy adaptacje komiksów o superherosach mogą być wreszcie sobą i im bardziej są pojechane, tym lepiej dla nich. Takie jest właśnie najmłodsze dziecko Netflixa, czyli 10-odcinkowy serial The Umbrella Academy, który zadebiutuje na Netflixie już jutro, czyli 15 lutego, oczywiście z całym sezonem. My widzieliśmy 2/3 całości, nie widzieliśmy całości, widzieliśmy 2/3 całości, czyli 7 odcinków z 10, dokładnie tyle dostali wszyscy dziennikarze, recenzenci na całym świecie. Być może ktoś widział całość, ale raczej się z tym nie spotkałam. To jest oczywiście niewystarczająco, żeby ocenić całość, więc oceniamy 2/3, a ponieważ seriale Netflixa są zazwyczaj podzielone na 4 akty, to można powiedzieć, że widzieliśmy 3 z 4 i nie mam zielonego pojęcia, jak to wszystko się skończy. Wiemy natomiast, czy warto sięgnąć po tych 7 odcinków i czy cały ten hype budowany konsekwentnie przez Netflix przez tych ostatnich kilka tygodni rzeczywiście ma podstawy. Zacznijmy od fabuły i pomysłu. The Umbrella Academy to adaptacja nagrodzonego nagrodą Eisnera komiksu pod tym samym tytułem stworzonego w 2007 roku przez Gerarda Waya i Gabriela Ba. Obaj zresztą zostali współproducentami Netflixowej adaptacji. Komiks opowiada w skrócie o grupie obdarzonych niezwykłymi mocami dzieciaków adoptowanych przez pewnego milionera, który szkoli je na superbohaterów. Problem w tym, że milioner traktuje dzieci bardzo instrumentalnie, przez co każde z nich w dorosłym życiu ma jakieś emocjonalne problemy. Kiedy spotykają się po latach na pogrzebie ojca, stanowią bardzo egzotyczną zbieraninę dziwaków, którzy zamiast ratować świat, mierzą się z rozwodami, depresją i uzależnieniami. Sama historia to jest taka alternatywna odpowiedź na X-Menów z całą plejadą bardzo oryginalnych postaci, no komiksowych postaci, ale jednak takich fajnych, naprawdę wyrazistych oraz z ogromnym potencjałem komercyjnym. Nic dziwnego, że od samego początku, jak tylko komiks powstał, ostrzono sobie zęby na jego adaptację i planowano początkowo realizację filmu, ale ostatecznie zdecydowano, że większy potencjał będzie w serialu, który będzie się, wiecie, rozwijał, będzie rozwijał postaci i będzie rozwijał całe uniwersum.
W projekt zaangażowało się sporo dużych nazwisk, w tym m.in. Ellen Page, Mary J. Blige czy Tom Hopper. Showrunnerem został z kolei scenarzysta Fargo, Legiona i Altered Carbon, Steve Blackman. W rezultacie stworzono bardzo sprawnie zrealizowane i dobrze oglądające się widowisko, które mnie kojarzy się właściwie z takim skrzyżowaniem Utopii, Preachera i, uwaga, serii niefortunnych zdarzeń. I to ostatnie dlatego, że mam wrażenie, że The Umbrella Academy nie jest serialem z takim pazurem, z jakim mogłoby być. Brakuje mi tutaj czegoś więcej, brakuje mi jakiegoś takiego, wiecie, wykopu dosłownie, a jednak widać, że Netflix zdecydował się zaadresować ten serial do jak najszerszego grona odbiorców. W związku z tym pewne rzeczy po prostu ugrzeczniono, tymczasem szkoda. Szkoda, bo potencjał utopii jest w tym wszystkim ogromny. Naprawdę mówię, niektóre sceny, niektórzy bohaterowie, to wszystko fantastycznie by zagrało, gdyby było trochę bardziej po bandzie i w pewnym sensie, jak oglądałam ten serial, to żałowałam nawet, że nie został nakręcony przez jakiś Channel 4, który słynie z właśnie takich pojechanych produkcji w stylu, nie wiem, na przykład Misfitsów albo Black Mirror. Szczególnie, że w The Umbrella Academy w jednej z głównych ról pojawia się aktor, który mi bardzo kojarzy się z Misfits, czyli Robert Sheehan, Irlandczyk, który na okoliczność występu w The Umbrella Academy nauczył się amerykańskiego akcentu. Poza nadmierną grzecznością The Umbrella Academy wypada nieźle, szczególnie pod względem realizacyjnym. Widać, że twórcy mocno inspirowali się filmami na przykład Terry'ego Gilliama, Wesa Andersona. Spory budżet poszedł też pewnie na efekty specjalne oraz na ścieżkę dźwiękową, która napakowana jest hitami z różnych stylów i epok, od Niny Simone przez Queen na Radiohead skończywszy. Lista hitów jest tak długa, że można odnieść wrażenie, że twórcy z góry założyli, że wydadzą soundtrack na kolorowym winylu i będą go osobno monetyzować. Aktorsko też jest nieźle, chociaż mam wrażenie, że potencjał niektórych bardzo dobrych aktorów został troszkę zmarnowany. Na przykład Ellen Page, tej Ellen Page, która jest właściwie twarzą promocji tego serialu na świecie, przyjechała nawet do Polski z tej okazji. Ona w tym serialu gra bardzo ważną postać, jej bohaterka nazywa się Vania i jest taką depresją po prostu w instant, jest uosobieniem doła. I ja wiem, że jej bohaterka taka ma być, wiem, że ona ma też przejść pewną przemianę od pierwszego do ostatniego odcinka. Oczywiście my widzieliśmy tylko 7, więc jakby ta przemiana nie została zakończona, ale Nadal uważam, że jej bohaterka, jej rola została sprowadzona do jednej miny i ogólnie takiego smutnego wzdychania, więc wolałabym zobaczyć pod tym względem coś więcej, bo wiem, że Ellen Page jest zdolna do tego, żeby pokazać całe spektrum emocji. Słabo moim zdaniem też wypada Robert Sheehan, którym wiem, że amerykańscy krytycy bardzo się zachwycali, ale ja już to widziałam. Ja po prostu mam wrażenie, że przenieśli Nathana z Misfitsów do The Umbrella Academy, tylko może troszkę bardziej nafaszerowali go dragami. Naprawdę błyszczy za to 15-letni zaledwie Aidan Gallagher, który gra tutaj 50-kilkulatka zamkniętego w ciele nastolatka i jest fenomenalny, naprawdę. To jest najlepsza rola w całym tym serialu. To, jak on gra, w jaki sposób intonuje, w jaki sposób spogląda, jakie miny robi, to jest po prostu niesamowite, że udało mu się uchwycić właśnie tą taką dojrzałość, takie zgorzknienie i jakoś to zamknąć w tej swojej fizyczności dziecka. Podsumowując i nie rozgadując się nadmiernie, to powiem Wam tak, macie na co czekać. Ja już to mówiłam, powtórzę się po raz kolejny, uważam, że Netflix opanował do perfekcji sztukę robienia seriali, które są murowanymi hitami. Ja jestem przekonana, że The Umbrella Academy to jest ten serial, który wszyscy będą oglądali przez nie tylko najbliższy weekend, ale kilka kolejnych. Myślę, że to będzie kolejny duży oglądalnościowy hit. Wszyscy będą pewnie rozmawiali na temat tego serialu. Jestem przekonana, że bez problemu dostanie drugi sezon, natomiast nie jestem przekonana, czy on jest rzeczywiście bardzo dobry. On jest dobry moim zdaniem. Brakuje mu własnego głosu, brakuje mu trochę indywidualności. Widać, że jest bardzo dobrze opracowany, jest bardzo dobrze wymyślony i jest bardzo wykalkulowany. I ta kalkulacja nie do końca mi się podoba, jak mówię, uwielbiam seriale, które są zrobione trochę na granicy, trochę po bandzie, takie jak Utopia na przykład. Tu można było zrobić właśnie coś podobnego, ale może bardziej oryginalnego, a jednocześnie czegoś zabrakło. Jest troszkę mydlany pod tym względem. Ciekawa jestem zresztą, jak go odbierzecie, bo myślę, że się raczej spodoba. Czasami są jakieś dłużyzny, ale ogólnie ogląda się naprawdę dobrze i ja na przykład z dużą niecierpliwością czekam na to, jak się wreszcie ta cała historia zakończy. Także pamiętajcie, 15 lutego The Umbrella Academy w całości na Netflixie. Dawajcie koniecznie znać, co sądzicie, jak obejrzycie. Dajcie teraz znać w komentarzach, czy czekacie na ten serial, bo jak mówię, promocja była naprawdę spora. No i tyle od nas. Jeżeli Wam się podobała ta recenzja, to koniecznie dajcie łapki w górę, subujcie nasz kanał, wpadajcie na nasze media społecznościowe, czyli Instagrama, Twittera i Facebooka. No i możecie przede wszystkim oglądać nas regularnie, bo my tutaj naprawdę dosyć regularnie publikujemy. Do następnego!